Cześć moi drodzy, z tej strony trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam bardzo ciekawe ćwiczenie na mięśnie kulszowo-goleniowe, czyli tylne części uda, które wykonam na wyciągu. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy widzowie, ćwiczenie, które Wam zaraz zaprezentuję, aktywuje do pracy mięśnie grupy kulszowo-goleniowej, czyli tylne części uda, z naciskiem na głowę krótką mięśni dwugłowych, tą, która jest niestety często zaniedbywana, ponieważ w Waszych planach treningowych brakuje wykorzystania głównej funkcji tych mięśni, czyli zginania w stawie kolanowym. Trzeba zapamiętać raz na zawsze, żeby wszechstronnie rozwijać dany mięsień, warto wykorzystać jego główne funkcje anatomiczne, bo wówczas gwarantujemy oczywiście jak najlepsze bodźce treningowe. A funkcjami mięśni kulszowo-goleniowych jest przede wszystkim zginanie w stawie kolanowym i dopiero wyprost w stawie biodrowym. Więc jeżeli w treningu wykorzystamy te dwie opcje, możemy cieszyć się naprawdę solidnymi efektami. I dzisiejsze ćwiczenie wykorzysta funkcję zginania w stawie kolanowym, która jest konieczna, ponieważ dzięki temu stabilizujecie swój staw kolanowy, chronicie go przed kontuzjami, nie możecie tylko i wyłącznie wzmacniać czwórek i pośladków. Nie zapominajcie o grupie kulszowo-goleniowej, tej oto z tyłu. Tego nie może zabraknąć w waszym treningu. I teraz tak, nawet jeśli w planie treningowym macie takie ćwiczenie, na przykład na maszynie, gdzie siedzicie i zginacie podudzia, lub na maszynie, kiedy leżycie i zginacie staw kolanowy, są też oczywiście maszyny, gdzie stojąc możemy skupić się na tym, żeby zginać podudzia, ale one mogą być zajęte i wówczas rodzi się panika na siłowni, co mam zrobić, żeby wykonać to ćwiczenie. Trzeba znaleźć jakąś alternatywę, którą właśnie dzisiaj Wam zaprezentuję. Potrzebujecie do pracy tutaj, do wykonania tego ćwiczenia tak naprawdę tylko siebie, jakiegoś podporu, na przykład w postaci ławki i wyciągu. Oczywiście ja wiem, że brama jest często zajęta, ale może w tym przypadku, jeżeli będziecie mieli tyle opcji do wyboru, to wyciąg będzie wolny, a jak nie wyciąg, to właśnie ta maszyna. I teraz tak, ustawiacie bloczek, tutaj karabinczyk na wysokości waszych piszczeli, przyczepiacie opaskę i będziecie wykonywać to ćwiczenie jednonóż, czyli jest to wersja unilateralna, która wyrówna dysproporcje między waszymi udami, bo często jest tak, że jedno jest słabsze od drugiego, jedno jest mocniejsze, a tutaj skupicie się na pracy każdego z osobna. Co robimy? Zakładamy, zaczepiamy tutaj mocno karabinczyk stabilnie, no i co? Siadamy sobie wygodnie, Mamy wyprostowane tutaj plecy, spięty brzuch, pupa siedzi na ławce i naszym zadaniem będzie wykonanie alternatywy zginania na maszynie, gdzie siedzicie. Na pewno kojarzycie taką maszynę o nazwie leg curl. I teraz tak, prostujecie, zobaczcie tutaj sobie podudzie, stopa wyprostowana i uwaga, zginamy podudzie, prowadząc stopę w stronę ławki. Przytrzymujecie ruch, czujecie tutaj mocne napięcie mięśni dwugłowych. Powolutku wracamy. Oczywiście tutaj nie pracują tylko dwugłowe uda, ale również półścięgniste, półbłoniaste, czyli cała grupa kulszowo-goleniowa, ale w Polsce przyjęło się mówić na te mięśnie dwugłowe uda, ponieważ one stanowią większą powierzchnię z tyłu uda, więc potocznie mówimy tylko i wyłącznie mięśnie dwugłowe uda. Prostujemy, bach, tutaj możecie się złapać, żeby czuć się stabilnie. Prostujemy, bach, zginamy podudzie. Fantastycznie czuję tutaj tylne części uda. Zapytacie teraz, jaki ciężar nałożyć. Pamiętajcie, jest to kwestia indywidualna. Dla jednego 5 kg to będzie masakra, a dla drugiej osoby 20 to będzie żaden problem. Także musicie to po prostu dopasować, na przykład zrobić 12 powtórzeń i odpowiednim dla Was ciężarem będzie ten, w którym po prostu ostatnie powtórzenia będą dla Was ciężkie. Oczywiście przy zachowaniu odpowiedniej techniki. Tutaj nie ma jakiejś wyimaginowanej techniki, aspektów, które musicie znać. Po prostu siedzicie stabilnie i skupiacie się na tym, aby kolano nie szło do środka czy na zewnątrz. Mamy tutaj skupić się tylko i wyłącznie na tym, żeby poprowadzić stopę do ławki poprzez zgięcie w stawie kolanowym. Nic wielkiego, a jednak często to ćwiczenie nawet na maszynie jest wykonane niepoprawnie. Musicie pracować płynnie. Zgięcie, przytrzymajcie. Ojej, jak ja już czuję. Zaraz będę miał mikrourazy mięśniowe na następny dzień przez te filmy. Hop! No i co teraz robicie? Zdejmujecie z tej nogi, bo czas na drugą nogę. Oczywiście ja nie wykonałem to na ilość powtórzeń, więc nie wiem, ile ich zrobiłem. Może wy liczyliście, ja nie liczyłem. Zrobię sobie teraz drugą nogę. To jest tylko instruktaż, żeby nie było, że ja tak trenuję. Dobra. No i co znowu? Stabilnie prostujemy podudzie. Zgięcie. Fajnie czuć tutaj grupę kulszowo-goleniową. Pamiętajcie, nie zaniedbujcie tych mięśni. To one również wpływają na to, jak wyglądacie z tyłu, jak wasza noga odcina się od pośladka. Zgięcie do siebie. Bardzo fajne ćwiczenie. Oczywiście są różne wersje zginania podudzi na wyciągu. Pamiętajcie, że zawsze możecie wprowadzić tą alternatywę, kiedy podstawowy trening mięśni dwugłowych Wam się nudzi, albo po prostu maszyny na Waszej siłowni są zajęte.
I bach, dopięcie. Pamiętajcie, że na kanale jest również przedstawiona przeze mnie wersja, kiedy sobie leżymy na brzuchu i zginamy podudzia jakby do góry. Wówczas też aktywujemy podobnie mięśnie, które dzisiaj opisuję. Także mamy tutaj sporo różnych opcji do wyboru. I bach, dopięcie. No, dla mnie już wystarczy. Także dziękuję za ten materiał. Mam nadzieję, że Wam pomógł i będziecie już wiedzieli, jakie alternatywy znaleźć dla tego ćwiczenia. Dajcie znać w komentarzach, czy sprawdziliście tą wersję. Ona nie jest dosyć popularna, bynajmniej nie widziałem nikogo, kto wykonuje to ćwiczenie w taki sposób, ale naprawdę wchodzi i można fantastycznie tutaj odczuć pracę mięśni dwugłowych uda. Pamiętajcie, że jeżeli palce stopy delikatnie zrotujecie na bok, wówczas mówi się, że większe napięcie będzie na mięśniach dwugłowych. Jeżeli palce zrotujecie do środka, czyli do tak zwanej rotacji wewnętrznej, wówczas mówi się, że większą pracę tutaj przejmą mięśnie półścięgniste, półbłoniaste, które znajdują się bardziej po wewnętrznej stronie uda, a pamiętajcie, że dwugłowe bardziej tutaj przyczepiają się od strony zewnętrznej. Ale to są już pierdoły, to są już szczegóły. Ważne, żeby skupić się na właściwym zginaniu podudzi. Komentujcie, udostępniajcie materiały, wspierajcie kanał. Dzięki temu będę wiedział, że to doceniacie moją pracę i żeby nagrywać kolejne instruktaże ćwiczeń, żeby już nikt nie wiedział, jak wykonać dane ćwiczenie. Postaram się nagrać wielką, dużą gamę ćwiczeń, żebyśmy wszyscy wiedzieli, jak robić to dokładnie, efektywnie i skutecznie. Do zobaczenia, do celu z pasją. Cześć!